W dzisiejszym odcinku Type 5 Heavy dostał buffa. Wiemy, jakie zostały zmienione parametry dla topowego lighta. Nowe wydarzenia losowe na mapach. Type 5 Heavy wróci do żywych. Długo czekaliśmy na tą informację, ale w końcu się doczekaliśmy. Type 5 Heavy dostaje buffa. Zobaczmy sobie, co u niego zmienili. Krycie pojazdu tutaj to można powiedzieć nieznacznie się to zmieniło, to tam nieważne o tym, ale pancerz kadłuba. Mieliśmy 270, dostajemy teraz 310. Pancerz wieży mieliśmy 280, dostajemy 315. Można powiedzieć, że teraz w najnowszej aktualizacji Type 5 Heavy wróci do żywych. Ładowanie broni z 19 sekund na 17. Zmienili też amunicję. Miał 40 pocisków, teraz dostaje 50. Dostał lepsze opuszczanie działa z minus 8 do minus 10. Można powiedzieć teraz najważniejsze o nim. Zostaną zmienione typy pocisków. Jak możemy zobaczyć, pocisk 1, tutaj powinno być HE, a nie HP. Aktualnie Type 5 Heavy, jak widzicie, ma tak odłamkowo burzący, pierwszy typ, drugi typ odłamkowo burzący, trzeci typ amunicji to jest przeciwpancerny. I teraz co się zmienia? Pierwszy typ pocisku HE zmienia się na AP i penetracja z 75 na HE miał, na AP będzie miał teraz 257. Na drugich pociskach na AP będzie miał penetrację 290. No i trzeci typ pocisku z AP zamienia się na HE i penetracji na HE będziemy mieli 130. Uszkodzenia pocisku to mamy 700 na podstawie, 700 na goldzie i HE 1100. No i oczywiście drugie działo, które aktualnie mamy, 140 mm, zostanie usunięte. Zostanie tylko jedno działo 150 mm. Mamy informację na temat Manticory. Koszt naprawy wzrósł do 21 600. Zmienili też amunicję. 20 sztuk zamienili na 30. Podnieśli też wytrzymałość czołgu z 1400 na 1600. Zaraz ktoś może powiedzieć, ale Manticora zmieniona, że to jest jeden z topowych lightów. Pamiętajcie tylko, że to nie będzie zamiana tylko Manticory, tylko wszystkich lightów. W nowej aktualizacji, która wyjdzie za 2 tygodnie, mają być wszystkie lighty poprawione. Czyli zamieni się tak jak teraz Manticora, EBR, RHM, T100LT. Nie mówię tylko o dziesiątkach, tylko wszystkie lighty zostaną zmienione.
Mamy też nowe informacje co do nowych, losowych wydarzeń na mapach. Jak widzicie, mamy Ensk. Na Ensku to tak dużo nie widać, bo na przykład na innych mamy pokazane, co się gdzie zmieni. Na Ensku się dużo zmieni. Ze względu na to, że aktualnie na Ensku mamy statyczne wagony, a w nowej aktualizacji te wagony będą się poruszać, w sensie wagony. Pociągi z wagonami. Dużo to da, dużo to zmieni. Myślę, że to będzie właśnie na plus. Następnie mamy fiordy. Na fiordach dodali nam tunel. I to też jest bardzo dobry pomysł. Dlaczego? Na fiordach, na przepychaczu był jeden wielki problem. Po jednej, po drugiej stronie stanęły sobie czołgi z mocną wieżą, twardą. I to wyglądało tak, że jeden do drugiego ciągle nawalał przez całą bitwę i to wszystko. Po dodaniu tego tunelu mamy nowe pomysły na taktyki. Ten przepychacz będzie lepszy, łatwiejszy, szybszy. Nie będzie takiego kampienia, stania, tylko w końcu coś się będzie działo. Następnie mamy Redshire. Na obrazku widzimy, gdzie będą te wydarzenia się działy. Przy zamku oraz na górce. Następnie mamy Paryż. Na Paryżu dużo się nie zmienia, ale myślę, że to jak na fiordach polepszy to właśnie sytuację, nie będzie takiego stania, tylko jakaś akcja w końcu będzie powstawać.